Hej kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Akwamaryna. Zapraszam was na dość luźny odcineczek, dlatego że w tym odcinku będę rozwiązywać sobie quizy oczywiście stworzone przez Simomaniaków. Także jeżeli jesteście ciekawi, jaka jest mniej więcej moja wiedza na temat The Sims cztery, to zapraszam was do oglądania. Ja wam powiem szczerze, że generalnie nie jestem dobra w takie rzeczy. Zawsze jest tak, że znam dobrą odpowiedź i tak zaznaczę złą i potem żałuję. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja tak niestety po prostu mam. Także przeglądam sobie te quizy. Widzę, że niektóre są dość fajne, niektóre są przekombinowane, ale myślę, że warto zacząć od czegoś prostszego, bo wiecie, nie? Nie chcę się aż tak <laughs> bardzo zbłaźnić. No więc upatrzyłam sobie jeden. Czy rozpoznasz popularnych simów z The Sims cztery w przerobionej wersji? I boję się. Boję się <laughs> to zrobić, ale spróbuję. Niech będzie. No dobra. Więc która tutaj z pań to będzie Bella Ćwir? Wydaje mi się, że ta jakby oczywiste. Don Lotario. Okej. O, dobra, udało się, nie było tak, tak źle. Penny Pias. Penny jest raczej prosta, więc wydaje mi się, że to tak, to będzie to. Brent Hacking. Cholera jasna. Wydaje mi się, że ten nie, że ten też nie. Strzelam, że ten. Okej. Dina Caliente. Dina, gdzie jesteś? Boję się zaryzykować. Wydaje mi się, że to będzie pani Landgrab. A może któraś z tych? Dobra, strzelam. Udało się. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale ja się stresuję. Wydaje mi się po prostu, że mam takie w głowie myślenie, że oho, dobra, zbłaźnię się i wyjdzie na to, że jednak Akwamaryna nie wie wszystkiego. <laughs> Dobra, Lilith Przyjemniak. Okej, to nie powinno być trudne. Wydaje mi się, że to jest ona. Dokładnie. Dość ciekawe. Właśnie, Johnny Zest od razu wyglądał właśnie jak on. Summer Holiday. Kurka wodna. Strzelam, ale chyba, no właśnie. No, dobra, Nancy Landgraf, od razu to było widać. Cassandra Ćwir też od razu. Caleb to też już od razu widziałam. No i kto by pomyślał, że to jest Eliza Pancakes. Słuchajcie, udało mi się rozwiązać pierwszy quiz. Mój wynik to sto procent? Tak, tak. A, dobrze. <laughs> Czuję się jak dziecko. Ale wiecie co? Trochę mi wasze matury i te wszystkie testy ośmioklasisty zainspirowały do tego, żeby wejść i sobie coś takiego zrobić, bo mi już taki test w życiu raczej nigdy nie przypadnie, bo ja już wszystko zdałam, ale zabrakło mi trochę tego dreszczyku emocji, dlatego was zaprosiłam w dzisiejszym odcinku właśnie na same quizy kropka p l. Także dobra, słuchajcie, chyba jeszcze mi mało, idę sobie rozwiązać jakiś tam inny teścik, ale najpierw przeczytam, że gratulują mi. <laughs> Gratulacje, udało ci się rozpoznać wszystkich lub prawie wszystkich. Nie no, wszystkich, no co ty teraz? Widocznie jest z ciebie prawdziwy simomaniak lub po prostu świetnie strzelasz. No dobra. <laughs> Nieważne. Ja myślę, że poszło mi dobrze i nie warto się tym chwalić, nie będę tego nigdzie udostępniać. Po prostu przejdziemy do kolejnego quizu. No dobra, to w takim razie co my tutaj mamy jeszcze? O, to może być fajne. Czy rozpoznasz światy w The Sims cztery? Myślę, że rozpoznam, ale wiecie, może być różnie. Wierzbowa Zatoczka. Gdzie jest Wierzbowa Zatoczka? Jest Wierzbowa Zatoczka. Oaza Zdrój. O, bym się pomyliła. Mamy oazę. New Christ. Gdzie jest New Christ? Dobra, mamy New Christ. San Myshuno. Jeden z moich ulubionych światów. Zawsze poznam.
Brindleton Bay. Hmm, gdzie jest Brindleton Bay? Nie widzę. Dobra, mamy Brindleton Bay. Promenada Magnolii. Mało urodziwe miasteczko. Znalazłam. Winterburg. Piękny Winterburg. To będzie to. Forgotten Hollow. No to chyba jest najprostsze. Del Sol Valley. Hmm, tutaj. Strangerville. Też. Sulani, też proste. Glimmerbrook, no to tutaj mamy. I Britechester, proszę bardzo. Ten quiz jest trochę nieuzupełniony. Ewidentnie zabrakło Góry Komorebi, Henford on Bagley i Tartosy. No ale jasne, to może być dodane kilka miesięcy temu, więc wydaje się, że dwa miesiące temu. No dobra, ale może po prostu nie dodano wszystkiego, trudno. No i mój wynik to jest po prostu niesamowite. Mam wszystkie dodatki lub bardzo dużo spędzam nad graniem w The Sims cztery, także mm, mm, super ekstra. Lecę dalej, bo się dosłownie rozkręcam, słuchajcie. Jest naprawdę fajnie. Jakie danie z The Sims cztery opisuje twoją osobowość? <laughs> No dobra, jestem ciekawa, jakie danie opisuje moją osobowość? Wolisz słodkie czy wytrawne potrawy? O, dobra. Yy, żadnego słodkiego, więc zdecydowanie wolę słodkie, zdecydowanie wytrawne. Słodkie potrawy nie przypadły mi do gustu. Nie mogę się zdecydować, są mi obojętne. Nie lubię takich potraw. Niech będzie. Ale to też jest, wiecie, takie słabe trochę, bo na zdjęciu jest pizza, a tak nie zawsze, nie? <laughs> Uuu, jaki posiadasz typ temperamentu? No, <clears throat> zaraz się okaże. Według tutaj tego, tego czegoś. Flegmatyk. Wyróżnia mnie wysoka samokontrola, trudno mi wyprowadzić z równowagi. No, powiem wam szczerze, że nie za bardzo, bo czasami potrafię fuknąć i się mocno zdenerwować. Melancholik. Jestem pesymistą. Na co dzień towarzyszą mi lęk i obawa przed tym, jak potoczy się moja przyszłość. Kurka wodna. Tak jakbyśmy, nie wiem, mieszkali razem. <laughs> Sangwik. Uchodzę za osobę stabilną, wyróżnia mnie optymistyczne podejście do życia, jestem otwarty, towarzyski. Z tym też bywa różnie. Nie wiem, choleryk. Jestem typem lubiącym działać, dominować. Te cechy czasami u mnie zamieniają się w gniew, agresję, także mogę nawet budzić strach pośród innych. Wiecie co? Ja chyba nie jestem typem tych tutaj o, więc po prostu kliknę inna odpowiedź. Niech ten komputer ma ze mną problem. Jaka emocja towarzyszy ci najczęściej? Hmm, wcale nie szczęście, wcale nie smutek i wcale nie złość. Jestem taka bardzo wyrównana, więc inna odpowiedź. Co jest dla ciebie najważniejsze w życiu? Spokój, wolność i swoboda. No trochę tak jest. Rodzina, przyjaciele, znajomi. Okej. Szkoła, ocena, nauka. Hobby, pasja, zainteresowania. Wiecie co? Tutaj też jest problem i nawet już wiem, że ten quiz po prostu zawalę. <laughs> To jest straszne, bo spokój, wolność i swoboda jest dla mnie ważna, tak samo mocna jak rodzina oraz pasja i hobby, więc um, czy my na pewno rozwiązujemy test, jakie danie do mnie pasuje? Kurczę, nie wiem. Dobra, a mogę zaznaczyć kilka odpowiedzi? Mogę zaznaczyć tylko jedną, więc rodzina niech będzie i, i przyjaciele, ale bardziej oczywiście tutaj nacisk stawiam na rodzinę. Którą z podanych aktywności lubisz robić najbardziej? Leżeć i spać. I to jest właśnie moja <laughs> odpowiedź. Czy cenisz sobie czas wolny? Tak i bardzo go kocham. Bardzo się czuję strasznie po natłoku obowiązków. Potem muszę iść sobie obejrzeć jakiś film. Jesteś na diecie? Tak, całe życie. Jakoś efektów brak. <laughs> O, Jezus Maria. <laughs> Boże, jakie to okropne. Dobra, kliknę pierwsze, że muszę się odchudzać, no bo tak jednak, wiecie, nie, zdrowie i te sprawy. Czy potrafisz gotować? Tak, moi bliscy mi mówią, że wyśmienicie gotuję, ciągle proszą o dokładki. No, tak jest trochę, więc kliknę tak. Jak dużą uwagę przywiązujesz do tego, co jesz? Ogromną, bardzo mi zależy na zdrowiu. Dużą, ale bez przesady, czasami zjem jakieś przekąski. Właściwie to, no dobra, no można by powiedzieć, że no tak, powiedzmy, że coś takiego. Wolisz jedzenie przygotowane w domu, czy kupione na mieście? O, wiecie co? Tu jest różnie. Tu jest naprawdę różnie. Jedzenie przygotowane w domu. Wiem, co w nim jest, dlatego je lubię. Tak, to prawda, ale jedzenie kupione gdzieś na mieście zazwyczaj jest bardzo dobre i wyśmienicie smakuje. A co tam skład, nie? Także powiem wam szczerze, że chyba kliknę, nie mogę się zdecydować. Okej, okej, więc według quizu to jest dość śmieszne, bo wypadło mi tortellini z homarem. Powiem wam obiektywnie, że mm, no nie wiem, nigdy nie jadłam homara, nie wiem jak to smakuje, więc w Simsach widzę, że to po prostu byłaby moja premium potrawa, no ale okej. Na podstawie twoich odpowiedzi stwierdzam, że właśnie to danie opisuje twoją osobowość. Ta potrawa jest dosyć rzadko spotykana, jest zdrowa i idealna dla smakoszy. Jak myślisz? Wynik zgadza się z prawdą? Widzisz jakieś podobieństwo? No powiem wam szczerze, że nie wiem, czy jestem ciepłą kluchą z skorupiakiem, ale bo w sumie? W sumie może to dokładnie opisuje mój charakter? Taka ciepła klucha, która udaje, że ma skorupę. No dobra, słuchajcie, w takim razie idziemy do następnego quizu. Jestem ciekawa naprawdę, co tam jeszcze mnie spotka. Wielki test wiedzy o The Sims cztery. To chyba sobie rozwiążę może w następnym odcinku, może kiedy indziej, zobaczymy. No i oczywiście, jeżeli wy jesteście ciekawi swoich odpowiedzi, to zostawiam wam każdy quiz podpięty w komentarzu i w opisie. Także możecie sobie wejść i rozwiązać. O! To może być fajne. W jakim otoczeniu mieszka ta simowa rodzina? Zaraz się przekonamy, czy uda mi się to ogarnąć. Dobra, w takim razie mamy tutaj landgrabów. W którym otoczeniu oni mieszkają? Hmm, Oaza Zdrój zdecydowanie. W którym otoczeniu mieszka rodzina Vator? Forgotten Hollow. To wiem. W którym otoczeniu mieszka rodzina Delgato? Rany Julek, nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam ich. Dobra, strzelam, że San Myshuno. Kurde, nie pamiętałam totalnie. W ogóle jakoś tak mało ich nawet w otoczeniu widzę, więc sorry bardzo Delgato, ale jeszcze się dobrze nie poznaliśmy. W którym otoczeniu mieszka rodzina Hida? No to San Myshuno to pamiętam. On jakoś tak często na ulicy przy moim mieszkaniu chodził. W którym otoczeniu mieszka rodzina Wart? No to proszę pani, tutaj mamy do czynienia z przecudowną aktoreczką. Rodzina Roswell. To pamiętam, że Strangerville. Ja ich zawsze przesiedlam do Henford on Bagley. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak pasują mi tam. W którym otoczeniu mieszka rodzina Villa Real, Villa Real? Pamiętam, że to był Winterburg. Hmm. Elderberry? Nie pamiętam. Ale jak tak patrzę na nich, to wiecie co? Wydaje mi się, że to jest Góra Komorebi. No pewnie. <laughs> Że Bridgester. Okej. W ogóle też ich nie pamiętam, ale tak patrzyłam po ich po prostu oczkach i tak dalej, więc myślałam, że to jest Góra Komorebi. Też mało kojarzę tą rodzinę, przyznaję się. Ale Greenburg pamiętam, że Evergreen Harbor, także tutaj oczywiście kolego <laughs> Wiem, gdzie mieszkasz. <laughs> W którym otoczeniu mieszka rodzina Ito? Ito to mieszka na pewno w górze Komorebi, to pamiętam. No to to jest w ogóle Sulani, to nawet widać po, po dosłownie wszystkim. Ale żeby nie było, przeczytam nazwisko. Kahananui, no bo nie wiadomo, czy się czyta to H, nie? Bo może tutaj być H nieme, ale jeśli nie jest nieme, to też przeczytam. Kanananui. No, także widzicie, to nie jest tak, że ja unikam trudnych nazw. W którym otoczeniu mieszka rodzina Charm? Hmm, zdecydowanie Glimmerbrook. dziesięć na dwanaście. Powiem wam szczerze, że trochę się sobą rozczarowałam. Myślałam, że będę tutaj miała dwanaście na dwanaście. No ale dobra, poszło ci wyśmienicie, twój wynik pokazuje, że jesteś prawdziwym simomaniakiem i zasługujesz na ten tytuł. <laughs> O, wiesz, kochanie, nie? Wiesz praktycznie wszystko na temat dostępnych simowych rodzin, co jest godne pochwały. Możesz być z siebie naprawdę dumny. No dobra, słuchajcie, jednak nie jestem takim, wiecie, nie? Geniuszem, jak mi się wydawało. Lecę w takim razie dalej. Czy rozpoznasz celebrytów jako postacie w The Sims cztery? Okej, dla takiego kontrastu weźmy sobie coś z modyfikacjami. Zaraz zobaczymy. Leonardo DiCaprio. Okej, no nie jest chyba ciężko. Wszystkich mniej więcej tak patrzę, że mogę kojarzyć. Może być ciężko. Dobra, okej. Leonardo DiCaprio od razu widzę, że jest tutaj. Ryan Gosling. Ja się śmieję, że mój mąż wygląda trochę jak Ryan Gosling. Może nie w stu procentach, ale jakiś taki ma zalążek, który go trochę przypomina. Ryan Gosling. Dobra, teraz gdzie jesteś, Ryan Gosling? To jest Ryan Gosling? Nie wygląda mi to na Ryana Goslinga. No chyba to jest wtedy on. Więc chyba to zdam. Ariana Grande jest tutaj. Angelina Jolie też jest tutaj. Anna Hathaway od razu w ogóle bardzo realistycznie zrobiona. Amy Winehouse też jest świetnie zrobiona. Taylor Swift też. Jennifer Aniston, to jest ona. Słuchajcie, idę jak burza, nie? Hmm, dobra jestem. Justin Bieber od razu też go poznałam. Beyoncé. No spoko. I, no dobra, i gdzie jest? Tu jest. A ona w blonde version hair, okej. Brendon Urie. Szczerze? Totalnie nie wiem, kim jest ten facet i boję się strzelić pomiędzy tym a tym. Chociaż to mógłby być Will Smith. Dobra, strzelam, że to jest on. Okej, udało się. O, czyli mam oko. Nicki Minaj mamy tutaj. Cardi B. Dobra. No fajnie, Cardi B. Ewidentnie, ale Cardi B jest fajna. Fajna babka. Bardzo mi się ona podoba. Ma taką fajną, specyficzną wymowę. Emma Stone. Emma Stone jest tutaj. Johnny Depp też świetnie odwzorowany. Tutaj mamy go. Emma Watson. Ewidentnie tutaj. Will Smith. Widzicie? Ale mam oko. Zarąbista jestem. Ja w ogóle uwielbiam Willa Smitha w tej piosence Men in Black. On tak fantastycznie tam tańczy z tymi kosmitami. To jest mega fajne. No i Miley Cyrus. W takim razie, słuchajcie, test nie był taki straszny. Wydaje mi się, że będę miała znowu sto procent. <laughs> Naprawdę świetnie się bawię. Kolejny quiz będzie bardziej w punkt, bo przekonamy się, czy powinnam grać dobrą czy złą syreną. Także zaraz się okaże, czy powinnam być dobra czy zła. Wydaje mi się, że powinnam być dobra, no bo dlaczego miałabym być zła, skoro ja jestem taka spoko dziewczyna. Czy w The Sims korzystasz z kodów? <laughs> Pewnie, zawsze. Na czym się skupiasz w grze? Na rodzinie, relacjach, zawodach, budowaniu, imprezach, wakacjach. Hmm, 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 hmm. Nie mam pojęcia. Nie ma tutaj opcji, którą mam, czyli na wszystkim. <laughs> Znaczy, do pracy tak średnio, nie? Z moim simem, skoro mam kody na pieniądze.
Lubię budować, ale mi się wydaje, że chociaż kurczę, nie wiem, dosłownie wszędzie bym dała takie dwadzieścia procent, nie? Wywaliłabym na przykład imprezy i wszędzie dałabym tutaj po dwadzieścia procent. Nie wiem, słuchajcie. Dobra, niech będzie, że na tej rodzinie już trochę na siłę. Co bardziej cię ekscytuje we wyspiarskim życiu? Otoczenie Sulani, syreny i delfiny, nowe kariery. Kurczę, wiecie co, te syreny i delfiny są fajne, ale ja bym bardziej powiedziała, że otoczenie i syreny. No ale dobra, musimy wybrać jedno. Jaki kolor syreniego ogona wolałabyś mieć? Hmm, pastelowy byłby fajny. Ciemny, też czemu nie? Kolorowy, wolałabym jednolity. W stylu Disneya, <laughs> o, mogłoby być fajnie. Zwyczajny, nie. Jasny, czemu nie? Dobra, ale weźmiemy pastelowy. Nie bądźmy tacy szablonowi. Jak oceniasz swój charakter? Jestem miła, pomocna i towarzyska. Jestem nieśmiała, cicha i wszechstronna. O, jestem arogancka, przebiegła i wredna. O tak, zdecydowanie, codziennie. Jestem zabawna, inteligentna i otwarta. Um, jestem miła, zabawna, <laughs> wszechstronna. Nie wiem, dobra, wezmę pierwsze. Tak trochę nie mnie się oceniać, ale co wolisz robić w wakacje? Pływać, podróżować, opalać się. Nie wychodzić z domu i spać, bo jest za gorąco. <laughs> Niech będzie, że pływać. Jakie stworzenia w The Sims cztery wolisz? Wampiry, kosmici, duchy, zwierzęta, syreny, zwykłe simy. Kurczę, no lubię syreny. Syreny są fajne. Ale to nie są jakieś moje naj, najbardziej ulubione, po prostu tutaj wybieram. Jaką kołysankę byś zaśpiewał jako syrena w The Sims cztery? Czarująca kołysanka sprawia, że Sim jest flirciarski. Egejskie pytanie sprawia, że Sim jest spięty. Nocne requiem sprawia, że Sim jest smutny. Inspirująca kołysanka sprawia, że Sim jest zainspirowany. Kurczę, ja jednak lubię, kiedy te nasze Simy flirtują, także zdecydowanie. O, widzicie, i byłabym dobrą syreną. Ja mówiłam, to jest to. Ja jestem dobry człowiek. Dobra półsyrena. No i zostaje nam ostatni quiz, dosłownie chyba ten, na który wszyscy tutaj czekaliśmy, a na pewno ja. Jak zginęłabym w świecie The Sims cztery? No kochani, takie bardzo kontrowersyjne. <laughs> No dobra, lecimy w takim razie. Jaki jesteś? Hmm, zabawny, nerwowy, kreatywny, wysportowany, niezdarny, samodzielny. Kurczę, mam takie myślenie, że jak dam nerwowy, to kitnie mi tutaj mój jakby sim na zawał. Nie wiem, ale dobra, dam, że jestem kreatywna. Okej. Czy zawsze bierzesz ze sobą coś do jedzenia, gdy wychodzisz na dłużej z domu? Nie, nigdy. Ale mam pieniądze. <laughs> Jak reagujesz, gdy ktoś, kogo nie lubisz, opowiada naprawdę śmieszny żart? Nie mogę się powstrzymać i wybucham śmiechem. Śmieję się pod nosem tak, aby nikt nie widział. Mówię, że to było słabe i rzucam śmiesznym żartem. Śmieję się pod nosem, ale tak, żeby widział to mój mąż. <laughs> Jak reagujesz, gdy kłócisz się z kimś i wiesz, że nie ma racji? Oczywiście, że krzyczę. Wściekam się i rzucam wyzwiskami w tę osobę. <laughs> No pewnie! <laughs> Dążę do tego, by mieć rację, daję sobie spokój. Powiem wam szczerze, że nie wiem, naprawdę różnie. Zależy, o co jest kłótnia, ale przyjmijmy, że daję sobie spokój. Jak dobrze umiesz gotować? Myślę, że gotuję naprawdę dobrze. Jeśli już muszę, to coś ugotuję. W ogóle nie potrafię gotować. Kurczę, no chcąc nie chcąc dobrze gotuję, no umiem to robić. Oglądasz swój ulubiony film w telewizji, nagle telewizor niespodziewanie się psuje. Co robisz? No wściekam się, Proszę o pomoc. I sama próbuję to wszystko naprawić. Także to jest metoda schodkowa, jest akcja, reakcja, ale generalnie pewnie nie uda mi się tego naprawić, więc po prostu zostaniemy przy tym, że się wściekam. Czy umiesz pływać? Tak, oczywiście i to nie jednym sposobem. Ale może nie bądźmy tacy hop do przodu i tak trochę, po prostu. Twoja ciocia poprosiła cię o opiekę nad ogródkiem, ponieważ sama wyjeżdża na tydzień. Czy dbasz o ogród pod jej nieobecność? Jeśli muszę. <laughs> Mam wrażenie, że ten quiz troszkę wyjawia za dużo takich moich mrocznych sekretów. No ale dobra. Co wydaje ci się najmniej ciekawe? Gotowanie, sport, ogrodnictwo, majsterkowanie, robienie psikusów, kilka z podanych. Niech będzie, że kilka z podanych. Zdaj się na los. Aha, o kurczę. No dobra, no to powiedzmy sobie, że wezmę to. Poprzez utonięcie. I to jest coś okropnego w ogóle. Nie ma nawet szans. Jak można mi coś takiego <laughs> zrobić? Los ze mnie zadrwił. No ale fakt, no w wodzie mnie znajdziesz. Ech, dobra, słuchajcie kochani, w takim razie ja was zapraszam też do wzięcia udziału w tych różnych quizach. Jeżeli jesteście ciekawi swoich wyników, to bardzo proszę, strona same quizy kropka p l jest do waszej dyspozycji. Ja tutaj znalazłam kilka fajnych quizów, jeszcze na pewno będę chciała sobie jakieś rozwiązać. Dajcie mi w ogóle znać, co myślicie o odcinku w takiej nietypowej odsłonie. Chciałam, żeby było luźno, troszkę mniej profesjonalnie, jak to jest zazwyczaj. Także specjalnie wydałam luźny taki odcineczek, gdzie mogłam sobie na luzie do was pogadać. Także kochani, lecimy po cztery tysiące subskrypcji. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco. I jeżeli mogę was prosić, kochani, to zajrzyjcie do zakładki wspierania, bo tam dla osób, które są zainteresowane rozwojem mojego kanału, przygotowałam malutki, króciutki filmik instruktażowy. Także kochani, trzymajcie się cieplutko, ode mnie to wszystko. Widzimy się niedługo w kolejnym materiale. Na razie, cześć, pa!